A my jesteśmy w jedynym takim miejscu w Polsce. Zobaczcie. Cmentarz koni. Idziemy zobaczyć, co to jest. Oj, tor jakiś wyścigowy. A, w ogóle, bo tutaj... No cmentarz koni to może jest za dużo. No ale jest to cmentarz koni. Yy, tu są groby?
Mhm.
Groby. No dobra. Zobaczmy. Nic jakiegoś super specjalnego, no ale temat, jak czytałem, wyjątkowy. A w ogóle ten zamek Kliczków, my przejeżdżaliśmy koło niego mnóstwo razy, nigdy jakoś nie weszliśmy, może dlatego, że nie jest ruiną, ale historia jest dość ciekawa, znaczy bardzo ciekawa, a w szczególności końcówka drugiej wojny światowej. Później wam opowiem, bo teraz zbliżamy się do czterech takich nagrobków koni, tak?
Mateja.
Zobaczmy. Musiałem wrócić do auta, bo byliśmy już przy tych grobach i słyszę klakson naszego auta. A to Mawik siedzi za kierownicą, łapy na tym i zatrąbił. Bałem się, że w ogóle będzie trąbił. Wracam tam, żeby wam nagrać te nagrobki z wyrytymi imionami koni i opisami. O, Monika mówi, że jeden z tych grobów
Dlatego popatrz.
pies myśliwski, idę zobaczyć. Co?
Dlatego gałęzie przynoszą.
A skąd wiesz, że pies?
Poczytałam tam i to już jest ostrzelany, nie wiem po co, ale jest ostrzelany i tam było w opisie napisane właśnie, że jego nagrobek jest ostrzelany specjalnie. A ten, a tu mu przynoszą gałęzie.
No. A tu? Zata, Zacateca.
Taka teka.
dwa tysiące dziewiąty. Klacz rycerska Zamku Kliczków.
W zamku.
A tu? Matea. Ja myślałem, że to są jakieś stare takie. No ten jest tutaj chyba stary, nie?
Mhm. Jano.
Tu po niemiecku jest trzydziesty ósmy. Jedynie to, co mogę tutaj przeczytać. Jano. I tu nie wieje, kurczę.
No troszkę wieje, ale nie tak.
Ale nie tak jak ten. My uciekliśmy, bo wiało, słuchajcie. I nie wiem, czy tutaj, bo tu jest fajne miejsce, żebym puścił trochę Mawika. Tak chociaż z góry wam pokazał zamek. Yy, kojarzycie zamach w Wilczym Szańcu na Hitlera? To właściciele tego zamku, niemieccy właściciele podczas wojny, organizowali spotkania tutaj, między innymi tych ludków, którzy tam chcieli ukatrupić Hitlera. I jak to się tam wszystko nie udało w Wilczym Szańcu, to wszystkich tutaj aresztowali, wydziedziczyli, wy, wy, wywłaszczyli. Zamek wszedł pod własność Niemiec. Wywieźli wszystko, co najcenniejsze, a tamtych gestapo męczyło, męczyło i zamęczyło. Nie pamiętam, jak się nazywali, zresztą to mało, mało istotne, kto się tym zaciekawił, to niech sobie w necie przeczyta. Yy...
W czterdziestym piątym na koniec wojny weszli tu Ruscy. Oczywist-, no, oczywista oczywistość. I to, czego Niemcy nie zabrali, to oni to splądrowali, zniszczyli i tak dalej. A dzieła dokończyli Polacy, polskie wojsko. Zamek popadał w ruinę i w dziewięćdziesiątym dziewiątym jakaś prywatna, prywatna firma zajmująca się między innymi, co masz?
Miodem pachnie.
Zajmująca się odnawianiem tego typu budowli, zajęła się tym i w dwa tysiące trzecim, czwartym mogę się mylić, udostępnili to już wyremontowane. Spa, basen, basen, sale, pierdoły i tak dalej, i tak dalej, na wielkim wypasie. Ale mówię, nigdy w nim nie byłem. Ty byłaś? I nigdy go nie nagrałem, więc teraz to zrobię. Zapiliśmy Mawika, bo tam ulubione jego zwierzaki idą.
No on już widzi.
Tak, już cuduję. Pamiętacie akcję, nasi stali widzowie? Konie to jego ulubione.
To kuźwa, żeby nie szczeknął.
No to co?
No wystraszy konia.
Nie, aha, nie szczeknie, spokój.
Dzień dobry.
Dobry.
Grzeczny piesek.
Też piękny kolor ma.
Te drzewa pamiętają tamte wszystkie czasy wojenne. I jeszcze więcej.
Zrobimy wywiad.
Tak. Mawik już doszedł do siebie, bo troszeczkę się... Yy...
Zestresował.
Może pamięta, jak mu tyłek skopały. Jesteśmy na miejscu, jest jakiś inny tutaj dojazd, ale żeby tu jakieś miejsce takie od bidy. A jest poranek, mamy dużo czasu, może znajdziemy coś jeszcze fajnego. No ale nagrajmy, zobaczmy to, co to jest. Taki większy uskok, jak my byliśmy. Czy mi się wydaje?
No większy.
Większy, no. No.
Nie, no to u nas było ładniej. To jest większe na pewno tutaj, ale u nas było ładniejsze, bo te wysepki takie.
Na pewno.
No tu na kampera miejsce jest, ale nic poza tym. Nie wiem, czy to jest... No jest tu jakiś domek, taki no budynek. Może to jest jakąś...
To jakaś elektrownia.
Jest jakiś tam napis, ale ja go nie zobaczę. Tam widzicie też woda wypływa z podziemi. Poszli się napić. No i do połowy już jest w wodzie. <laughs> Jesteśmy na jakimś miejscu znalezionym w, na aplikacji. Tak wjechaliśmy na styk, zobaczcie. Jakieś... Tu idziemy zobaczyć. Jakieś glinianki. Ale już widzimy, że fajne miejsce. Się poślizgnęło się. Zobaczcie, jaki kolor wody.
Bogaci lud.
Tam jakieś auto też stoi. Zobaczymy, czy tam. W razie czego, bo będzie problem z wyjazdem. Ale no zobaczcie. Jak super. Chodź tu.
Dawid.
Woda taka mm, jak w kamieniołomach, nie?
W kamieniołomach jest czystsza, tu ma specyficzny kolor.
No ale taki kolor i zapach, ale fajnie.
Kolor to ma taki jak balaton.
Oczywiście później, tak?
Mhm.
Później ten yy, dronik w górę i sobie zobaczymy to z góry, bo to nie jest duże i ma taki kształt taki, kurde, ala fasoli.
Tak to.
Tu tam gdzieś tam coś tam łażą, tam, tam po coś. Dobra, pójdźmy jeszcze tu zobaczyć, a my zobaczcie. Ale prądu nie potrzebujemy, bo jesteśmy naładowani na maksa. Podoba mi się tu.
No ładnie to jest.
I nie wieje. Jesteśmy w niecce. Oho. Zobaczcie. No tutaj też jest jasno, ale byśmy nierówno stali. A tu jest najlepsze miejsce. Wiesz?
No ja o nim myślałam, że tutaj
Tylko się bałem tutaj, wiesz, zjechać, kurde. No ale tu jest fajnie, zobaczcie. Jak super. No i tu jest zwężenie. I jeszcze tutaj mm, drugi taki kawałek fasoli, no. Jakby my tu stanęli. Tylko jak ja tam wyjadę?
pakuje się. Mali to tak.
Naprawdę fajne miejsce.
To taki zastroje piękny.
O!
Mawik, włącz!
Wąż kolejny. Ostatnio był padalec nad morzem.
Zostaw tą rybę.
Ale naprawdę fajnie. No i, i, i co najważniejsze, bo dzisiaj to jest najbardziej, bo zobaczcie, pogoda śliczna, tylko że wieje. A tu nie.
Tu nie. O, żaba.
Tam się rozkładają chłopaki. Albo się zwijają, zwijają. Dobra. O! Wąż tam pływa, ten kije wędkarzom gryzie. Chodź, pomożesz mi, Myszek, bo tu będzie superaśnie. Tu stoimy, no i muszę przez to przejechać. I takie tutaj, no... Dobra. Najpierw to muszę tak cofnąć, żeby kampera nie poobdzierać. Bo tu mam drzewo prawie na styk i tu też jest tak. Udało się finalnie, ale no w którymś momencie nie było fajnie, bo musiałem pod górę na wstecznym podjechać i mi się... A my stąd wyjedziemy?
Nie wiem, ja, ja nawet nie patrzę na to, co ty wyrabiasz, bo
Bo stoimy już, zobaczcie, w jakim super miejscu, naprawdę.
kierowca bombowca.
Świetnie tutaj jest, naprawdę fajnie, podoba mi się. Przede wszystkim dlatego, że nie wieje, jest ciepło, fajnie. Co bombowca? Nie wyjedziemy stąd. Szefostwo moje drogie kochane, jutro nie będzie mnie w pracy, bo będę szukał ciągnika.
A ja co mam zrobić?
Szefostwo kochane Moniki, jutro jej nie będzie, bo pójdzie na poszukiwania ciągnika. Coś tam się kotłuje w wodzie. Kurde, przestało. Nie. Ryby, patrzcie. Wyskakują ryby z wody. A czemu? Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj pełno ryb, małych, ławice małych ryb. Kolejne. No kurde, cały czas tu. O, wypływa. Cyk, widzicie? Płynie ławica.
Na brzegu, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bez głów. Na rowerze. Jedzie rowerem i z tyłu głośnik ma. Można? Idę na drugą stronę tego zbiornika, bo e, chciałem ocenić to miejsce na biwakowej. Oceniłem, ale na tym zbiorniku, na tej gliniance są dwa miejsca biwakowe. Jedno tu, gdzie stoimy, eleganckie, i drugie mm, z drugiej strony, więc się przejdę z Maviciem, bo takie spodobało mi się to miejsce. Wieje wiatr tutaj. Im wyżej wchodzę, tym bardziej wieje. E, Widzieliście, gościu z synami przyjechał, łowią sobie. Łodzią zanętową sobie pływał, zanęcił. Monika czyta, a ja się szwendolę. czterdzieści dziewięć programów telewizor tu zła. To jest to. Fajnie. Odezwę się tam. Asfaltem z jakieś dwieście metrów stamtąd. Tutaj. I wjazd na to drugie miejsce. Wygląda bardziej przyzwoicie, nie jest tak stromo, ale dłużej się zjeżdża. Zaraz zobaczymy. Tam taka mała wiatka, jakieś worki ze śmieciami. No tak powiem wam, kurczę, krzywo. Tu gdzie to ognisko można by było też stanąć. Zjazd jest lepszy, ale miejsce do postoju gorsze. Jestem w takim miejscu, takie tam stanowisko wędkarskie, ale zobaczcie, jakie tam sztuki. Ja nie wiem, czy wy je widzicie. Ale no takie prosiaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I to kurde... No widać, przy samej toni wody. Ale kurde sztuki. Jak tam wejść? Ja to zaraz muszę obczaić. Tutaj taka dróżka była i ona się tu skończyła. Tu nie idzie dalej żadna. No dobra, mniej więcej wiem, gdzie to jest. Droga asfaltowa i z niej w krzaczorach taka ścieżka. No i tu jest to miejsce. Tam widziałem te ryby. Nie wiem, jak tu zejść po cichu, żeby się nie spierniczyć. Jeszcze zejść jak zejść, ale wejść później. No ale dobra, wejdę i zobaczymy. I zobaczcie, między tymi kijami, tam w wodzie, widzicie?
Jakie sztuki? Tam dalej następne. Muszę tu przyjść z wędką, tylko że okazuje się, że mam pękniętą szczytówkę. Dostałem od sąsiada parę kukurydz i przyszedłem tutaj się zaczaić, ale kurde, jak jakaś ślepa by w- wzięła na tą moją pękniętą szczytówkę, to będzie wesoło. Dobra. Idziecie na głowę, na górę, na ten, tam widzę następną dużą. Próbuję. Kurde, zobaczcie, jaka tu duża płynie, a ja takiego dziabonga małego, no. Ale zawsze to ryba. Bierz, bierzesz, no. Zanurz, prowadź. Siedzi. Nieduża, ale jest. Kolejna. No i koniec. Rzuciłem tutaj. Od razu było branie i to takie porządne. Zacząłem i... I nie ma haczyka. Muszę wracać. Coś myśleć. Mam sprzęt, zaraz coś wymyślę. Sprzęt naprawiony. My jeszcze tutaj z nie wiem, z godzinkę może pobędziemy. Jest piętnaście po czwartej. Idę jeszcze. Jeszcze parę kukurydz mam. A jak nawet to dźgoję łap... Znaczy nawet nie dźgoję, bo jak dla mnie to taka rybka już z żarcia. No ale teraz miałem branie takie, że od razu poszło. Zacząłem tylko psztęk. Może mi się poszczęści, może połamię tą wędkę. Super miejsce. Takie yy, w tej niecce teraz wychodzę wyżej, to, to już wieje, tam nie wieje. Cisza, spokój. Kąpać się można, ryby połowić, pogrillować. Fajnie. Nie nagraliśmy wam tego, ale oczywiście to miejsce, które wam pokazywałem, że się go boję, jak będziemy nazad wyjeżdżali, no to okazało się, że nie mogliśmy podjechać. Naznosiliśmy z Moniką gałęzi, no i jakoś, jakoś wyjechaliśmy. Tłumik tylko się z gum zerwał. Gumy jedna tylko była, no to założyłem, przed chwilą się kładłem pod auto. A, a drugie miejsce, gdzie jest guma, to jest teraz sznurek z kapelusza. Eee, wracamy na chałupę. Mm, wy ten film najprawdopodobniej jest dzisiaj poniedziałek, znaczy dzisiaj, teraz jak go oglądacie, yy, bo mamy delikatne, delikatną nadprodukcję.
Już Wam to mówiłem, widzieliście całą serię, czyli trzy filmy z, y, świąteczne. Teraz jest no, ten wyjazd z tym miejscem niespodzianką, bo tego miejsca w ogóle w planie nie mieliśmy. Okazało się przynajmniej dla mnie super miejscem. No i następny wyjazd jest za parę dni. I znowu dłuższy, taki cztery dni, nie? Cztery? Jakoś tak. No ale z tego wyjazdu z kolei będziecie mieli materiał, podejrzewam, po tygodniu. Ale to chyba dobrze, nie? Że dużo materiału. Wracamy do domu, zaraz zapali się rezerwa, jedziemy przez pola, przez łąki.
Mówiłam.
Z przygodami. Jeszcze się nie pali.
Mówiłam.
Do domu mamy czterdzieści trzy kilometry, więc nawet jak się zapali, to, to dojedziemy. Yy, to co? To pozdrawiamy. Do następnego.